Witam wszystkich i zapraszam do oglądania drugiego odcinku serii Ja i Minecraft. Ja mam na imię Kuzo i zapraszam do obejrzenia kolejnych budynków. Wyjdźmy na zewnątrz. Wcześniej żeśmy widzieli tą wieżę, teraz wyjdziemy na górę. Chociaż znowu te chmury, jak i w poprzednim odcinku. Dobrze, na wieżę wejdziemy za chwilkę. A teraz pokażę Wam moją automatyczną farmę kaktusa. Tu jest szklarnia, a tam mamy widok na właśnie farmę kaktusa. Wykonałem ją w kształcie piramidy. Zaraz zobaczymy, czy się coś nazbierało. O, są kaktusy. Jak widać, działa. Wygląda mniej więcej tak. Nie jest za duża, ale jak dla mnie jest wystarczająco skuteczna. Mam nadzieję, że spodoba się Wam ten projekt. Przejdźmy do kolejnego. I widzimy kolejny. Jest to most, dzięki któremu połączyłem dwie góry. Może nie jest nadzwyczaj urodziwy, ale miał za zadanie spełniać funkcję tylko i wyłącznie połączenia tych gór. No, wydaje mi się, że dość wyszedł ładnie. Teraz zapraszam do wieży. Jest tutaj wkoło bardzo dużo lawy, gdyż bardzo ją lubię i dużo z niej korzystam. Bardzo ładnie wygląda. No, jest trochę niebezpieczna, ale naprawdę efekt jest bardzo, bardzo ładny.
Mam nadzieję, że już chmur jest mniej. Zapraszam do środka. Jest z niej widok na most. Dzięki przeszkleniom. Musiałem lawę obudować szkłem, gdyż nie wiem, co się stało, ale rozlewała mi się po całej wieży. Tak wygląda podwórko. Chyba tylko dzięki temu basenowi nie spaliło mi domu, jak wylewałem tą lawę. Wejdźmy wyżej. Jest tutaj pusto, gdyż to jest maksymalny poziom budowania. Wyżej niestety się już nic nie da postawić, ale jako wieża widokowa służy wystarczająco dobrze. Widzimy, oto moja mapka. Bardzo fajna. Bardzo mi się podoba, że jest dużo gór. Wcześniej nie udało mi się wygenerować tak fajnego świata. Jak widzicie, mam już zgromadzonego trochę piachu. Szykuję się pod następną budowę. Następny projekt. I mam nadzieję, że wkrótce go zobaczycie. Dziękuję za oglądanie. Piszcie, oceniajcie, co byście chcieli zobaczyć. Ja już się żegnam. Cześć.